Cześć wszystkim, ja jestem Grzegorz i dzisiaj po raz pierwszy spróbuję zrobić Pasteis de Nata. Do przygotowania potrzebujemy wodę, cukier, skórkę z cytryny, laskę cynamonową, ciasto francuskie, mąkę tortową, skrobię ziemniaczaną, mleko i jajka. 125 ml wody mieszamy z 250 g cukru. Podgrzewamy i dodajemy skórkę z cytryny, laskę cynamonową i gotujemy to przez 2 minuty. Odcedzamy resztki i odstawiamy na bok. 32 g mąki mieszamy z 5 g skrobi i szczyptą soli. Dodajemy 250 ml mleka i podgrzewamy do uzyskania kremowej konsystencji. Powstałą masę mieszamy z tą odstawioną na bok, przykrywamy folią spożywczą i odstawiamy do lodówki na 15 minut. W międzyczasie przygotujemy foremki z ciasta francuskiego. Rolujemy ciasto francuskie i dzielimy je na 12 równych części. Formę smarujemy masłem.
Lekko zmoczonymi palcami formujemy ciasto francuskie i wkładamy do foremki. Masę wyjmujemy z lodówki, dodajemy do niej 3 żółtka, jedno jajko i mieszamy. Do foremek wlewamy masę i wkładamy do piekarnika nagrzanego na 250 stopni na około 30 minut. Powiem szczerze, że wyszło całkiem nieźle. A wy co sądzicie? Dajcie znać w komentarzach.